Dzień dobry, Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzisiaj materiał dla Państwa na podstawie głównie, czy w nawiązaniu głównie do raportu Fundacji Jamestown, która jest nagle bardzo znana w Polsce. Przedtem jakoś o niej było cicho. Ale w ostatnim czasie pojawiło się kilka innych raportów, na przykład opublikowany przez RAND raport 30 października o de facto mobilizacji wojska amerykańskiego, o tym, jak to robić, jak generować siły, jak uzupełniać siły, jak rotować siły. Coś, o czym Polacy nie chcą mówić, do czego jeszcze wrócimy. Dalej, 25 października też RAND Korporacja, 152 strony. To jest wykorzystywanie roli broni nuklearnej w odstraszaniu Rosjan a propos państw bałtyckich. I kolejny raport Randu też opublikowany 31 października, trendy w rosyjskiej armii. I to jest, myślę, od tego troszeczkę zaczniemy na początek, bo często w Polsce mamy taki zwyczaj, żeby mówić, że jak coś jest w Rosji robione, to na pewno jest robione źle. Inni się z kolei śmieją, że rosyjski sprzęt albo nie działa w ogóle, albo działa zawsze. Natomiast według Amerykanów z Randu stopień nowoczesności armii rosyjskiej osiągnął 70% 2 lata przed terminem zakładanym. Oprócz tego piszą Amerykanie o armii rosyjskiej, że jest kompetentna, capable, professional, określenia, których przedtem nie stosowano do żołnierzy rosyjskich czy radzieckich. Tak to wygląda ze strony Amerykanów, ale niekoniecznie ze strony naszej. I sam raport Jamestown był opisany szeroko w Polsce, omówiony i mówi znowu o Suwałki Gap, o słynnej przerwie w Suwałkach, ciśnienie w okolicach Suwałk pomiędzy Białorusią a Kaliningradem, którym musimy się zająć, żeby pomóc Litwie, Łotwie i Estonii. I teraz Jamestown, Fundacja Jamestown oczywiście mówi, że da się to wszystko zrobić, tylko jest kilka założeń. Po pierwsze, operacja będzie taka, jak wszyscy planują w obronie od 4 lat, to znaczy, że Rosjanie będą uderzać na Pribałtykę albo w okolicach Suwałk.
I to jest wariant, do którego się wszyscy przygotowujemy w NATO od lat kilku. Ciekawy jestem, czy Rosjanie też uważają, że to jest jedyna możliwa wersja osiągnięcia zakładanych celów, czytaj w tym przypadku przyjęcia kontroli nad dawnymi republikami sowieckimi, ze względu chociażby na mniejszość narodową, którą tam mają. Kilku innych, o których może przy okazji też powiemy. Co jest niesamowite, to to, że w tych wszystkich założeniach Jamestown Foundation się mówi oczywiście o tym, że to będzie możliwe, jeśli dozbroimy w sprzęt ciężki Litwę, Łotwę, Estonię, czyli jeśli tam będą de facto trzy dywizje, w tym dwie słabe, lokalne, narodowe, uzbrojone przez Amerykanów, a Polacy uderzą na Kaliningrad i go zniszczą, bo jesteśmy świetną armią, jedną z najlepszych. Awansowaliśmy od 2017 roku, od raportu, w którym byliśmy frontline state, czyli inaczej mówiąc tripwire, potykaczem i ziemią niczyją, na której miały być ewentualne walki. Teraz już awansowaliśmy ze względu na ilość sprzętu. Prawdą jest, że jak to napisali w Jamestown Foundation, 100 samolotów i 1000 czołgów to nie jest mało, ale oni zakładają, że to wszystko chodzi. Ostatnio jak sprawdzałem, Su-22 były uziemione i ich zdolności są, nie wiem czy odpowiednie do tego, żeby ich liczyć jako samolot uderzeniowy współcześnie. MiGi-29 są uziemione, tak, w czasie wojny można ich użyć, ale czy wszystko tam jest z nimi dobrze na tyle, żebyśmy mogli ich w pełni używać? To jest dobre pytanie. I F-16, o których nie tylko my jako Fundacja Ad Arma, ale również mainstream zaczął mówić, co prawda chwilę później, chociaż zależy od źródła. Również mainstream mówił o tym, że mniej niż 20% jest w stanie zdatnym do użycia w walce. W związku z czym ze 100 zrobiło nam się 10. Czołgi. Te, które są modernizowane, chyba nie są w jednostkach, prawda? A więc ktoś się na nich nie szkoli. A więc jak są modernizowane, to są porozkręcane, <laughs> a więc nie będzie można ich liczyć chyba na ten 1000. Z tych 300 T-72 niektóre były w ogóle poza jednostkami. Niektóre były w stanie wskazującym na złomowanie, a jednak mają być odnawiane. No i jeśli są modyfikowane, to chyba nie są w jednostkach, chyba nikt się na nich nie szkoli, chyba nikt nie będzie ich mógł użyć. Szef sztabu Polski mówi o tym, zresztą tak jak pan doktor Bartosiak i tak jak Jamestown Foundation, że polska armia, polskie 4 dywizje, <laughs> to akurat Jamestown Foundation, Że polska armia, polskie brygady są gotowe, powinny być gotowe i są gotowe do natychmiastowego działania. Ale polski atasze w Waszyngtonie na pytanie wprost od ekspertów Jamestown Foundation, za linki do panelu dziękujemy panu Łukaszowi. Dzięki temu nie poświęciłem kilku godzin rodzinie, tylko właśnie amerykańskim panelistom. Pan generał, szef sztabu mówi o tym, że mamy siły mieć zdolne do natychmiastowej reakcji. Natomiast pan attaché, generał również, major general, jak to powiedzieli <laughs> Amerykanie, nasz generał brygady, powiedział, że terminy mobilizacji są tajne. Te terminy mobilizacji są tajne. Amerykanie, którzy mają armię zawodową, której nie trzeba uzupełniać poborowymi czy rezerwistami, tak jak w Polsce, mówią, że gotowości podczas tego panelu, że gotowości dla ich brygad to często są 3-4 miesiące, chcieliby, żeby były 3-4 tygodnie i pytają naszych, jak to jest u nas. U nas odpowiedź jest, to jest tajne. Tajne przez poufne, w związku z czym nie trzeba się tłumaczyć społeczeństwu, a generał, szef sztabu będzie mówił, że nie ma problemu, mamy te klocuszki, które na mapie będziemy przesuwać, tylko czy te klocuszki są wydmuszkami? No na dzień dzisiejszy są. Tabela, bardzo fajna tabela, którą tam podali Amerykanie z fundacji Jamestown. Bardzo ładne porównanie. <clears throat> W 2018 roku do dzisiaj się niewiele zmieniło. Porównanie NATO do Rosji w okolicy państw bałtyckich. Ilość batalionów ogólnowojskowych. NATO 23, Rosja 51. Ilość kompanii piechoty. NATO 47, Rosja 135. Ilość czołgów Rosja 617, NATO 159. Ilość bojowych wozów piechoty NATO 242, Rosja 1130. Ale ciekawiej się zaczyna dopiero za chwilę w systemach uzupełniających tych, powiedzmy, nielogistycznych, ale przeciwlotniczych i artyleria. Helikoptery szturmowe. NATO 4, Rosja 18. Baterie artylerii lufowej NATO 22, Rosjanie 90. Baterie artylerii rakietowej NATO 4, Rosja 63.
Baterie obrony przeciwlotniczej krótkiego zasięgu NATO 4, Rosja 96. Baterie przeciwlotnicze dalekiego zasięgu NATO 3, Rosja 52. Czyli porównanie w helikopterach 5 do 1, w artylerii lufowej 4 do 1, w artylerii rakietowej 16 do 1, w systemach przeciwlotniczych krótkiego zasięgu 24 do 1, w systemach przeciwlotniczych długiego zasięgu 17 do 1, w czołgach 4 do 1, w batalionach 2 do 1, w bojowych wozach piechoty 5 do 1, w piechocie, w kompaniach piechoty 3 do 1. I w takiej sytuacji panowie z Jamestown, Fundacji Jamestown zachęcają nas, że damy radę, damy radę, nie będzie źle. A najlepiej by było, jakby Polacy uderzyli na Kaliningrad i uwaga, uwaga, ktoś czytał tam chyba trylogię, panowie specjaliści ze Stanów Zjednoczonych w zamian za to obiecują nam, że obwód kaliningradzki zostanie częścią Rzeczypospolitej Polskiej. Zagłoba też obiecywał Niderlandy. Ja bez kozery mogę Amerykanom obiecać Kamczatkę. Jeżeli nie będą nas pchać na Kaliningrad, to ja im obiecuję, że mają pozwolenie od Fundacji Ad Arma, Kamczatka może być amerykańska. Mają już kawałek kupiony Alaski, to teraz mogą za darmo od Fundacji Ad Arma dostać Kamczatkę w zamian za to, że nie będą nas pchać na Królewiec dawny. Doktor Ryszard Hooker Jr., jeden z przedstawicieli właśnie Fundacji Jamestown, zauważa też bardzo realistycznie kilka rzeczy, na które w Polsce chyba nikt nie chce zwracać uwagi. Po pierwsze, od 2014 roku poziom odstraszania się de facto nie zwiększył. Mamy 2019 rok. Jesteśmy frontline state. Mamy odstraszać razem z Amerykanami Rosjan, ale poziom odstraszania się nie zwiększył. Francja, Anglia, Niemcy nie są w stanie wystawić realnych sił, żeby nam pomóc. Nadal według amerykańskich szacunków zajęcie przez Federację Rosyjską Tallina to jest 48 do 72 godzin. Inicjatywa 30-30-30, z której byliśmy tak dumni, panu Ryszardowi też się podoba, pod warunkiem, że w ogóle byłaby realizowana. Co dalej podkreśla? Na Litwie i na Łotwie brak jest właściwie artylerii i systemów przeciwlotniczych, które mogłyby zrównoważyć przewagę Federacji Rosyjskiej. Na dzień dzisiejszy obrona Litwy jest, Łotwy i Estonii jest przegraną sprawą. Tak? To jest rzecz, o której też Rand pisał, że bez wzięcia pod uwagę odstraszania nuklearnego Obrona Litwy, Łotwy, Estonii jest przegraną sprawą dla NATO. Ale oczywiście nie możemy o tym tak myśleć. Trzeba obiecać, że z pustyni wyciągniemy Abramsy, Paladyny, Bradleye, damy Litwie, Łotwie, Estonii. A Polakom co damy? Z szuflady wyciągniemy plany i pokażemy im, że mamy. I dzięki temu Polacy sami skoczą w ogień. Jeżeli to jest najwięcej, co możemy żądać od Amerykanów, żeby nam pokazali plany, w których realnie amerykańscy planiści rozważają plany wojenne, to ja bym takich planów na miejscu Amerykanów bez kozery dał 500, jak mówił Bogdan Smoleń. Bo co to kosztuje, żeby planiści sobie poćwiczyli planowanie, a zrobić możemy coś innego. Jeżeli chcemy mieć prawdziwy, jak to mówią Amerykanie, reality check, czy Amerykanie chcą zainwestować w obronność tutaj? Jest zasada, którą wymyślili razem z Rosjanami i Brytyjczykami podczas II wojny światowej, Lend-Lease. W zamian za ziemię sprzęt wojenny. Tak się umówili z Brytyjczykami. Potem to poszerzyli na Rosjan, którzy już ziemi nie musieli dawać, a sprzęt dostawali. My daliśmy ziemię pod bazy amerykańskie, a sprzętu nie daliśmy, w związku z czym to też jest jakaś modyfikacja tej zasady. Wolałbym chociaż, żeby to była wersja brytyjska. To znaczy, oni mogą mieć tu bazy, oni mogą się z nami szkolić, albo obok nas. Natomiast w zamian za to, jeśli mogą dać prawie 200 czołgów wyczyszczonych, zmodernizowanych, przepraszam, jeżeli mogą dać Rosjanie, przepraszam, jeżeli Amerykanie mogą dać za darmo Maroko Abramsy, to czemu nie Polsce? Abramsy, Bradleye, Paladyny. Nie wiem, czy to jest fajny pomysł, żebyśmy mieli dostosowywać armię do nowej logistyki. Ale jeżeli chcą, żebyśmy się zaangażowali, to na dzień dobry, żebyśmy się mogli nad tym zastanowić, te Patrioty to powinno być za darmo. Zwłaszcza, że nie jest to, jak to mówią Amerykanie, state of the art. State of the art w obronie przeciwlotniczej według Rand Corporation to jest system SA-21, czyli po rosyjsku S-400. Znowu według Amerykanów, nie według Rosjan. Nie wolno mówić, tak powiedział pan Hooker, o tym, że to jest stracona sprawa Litwa, Łotwa, Estonia, ale muszą oni nam dać argument, że chcą się bronić, czyli tam musi być przywrócony pobór, armie muszą być zwielokrotnione z 8 tysięcy do 80 tysięcy. To oznacza pobór po prostu. W zamian ze sprzętem, który dostaną za darmo oni, jak my już nie.
Dalej, co powiedział pan Ryszard, bardzo ważnego, o czym zdają się nie pamiętać Polacy i co było powiedziane przy polskim atasze z Waszyngtonu, w związku z czym teoretycznie powinno wpłynąć to natychmiast na sondowanie przez polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych innych opcji obrony Polski. Jeżeli cokolwiek będzie się działo w Azji, nie będziemy w stanie nic zrobić w Europie. To jest cytat z pana Hookera. Jeżeli cokolwiek będzie się działo w Azji, nie będziemy w stanie nic zrobić w Europie. Bez likwidacji Kaliningradu nic się nie da zrobić, a oni, tak jak już to było w jednych ćwiczeniach ponad 2 lata temu już, w których brali Polacy udział, Amerykanie i Szwedzi i między innymi polscy generałowie. Właśnie wtedy też Amerykanie sugerowali, że coś trzeba zrobić z tym Kaliningradem. No to teraz znowu nam sugerują. W zamian za to dostaniemy nawet ten Kaliningrad w prezencie, zaraz po uderzeniu atomowym, albo może w komplecie. To jest... Nie uważam, żeby, i to nie jest tylko moja opinia, żeby Amerykanie byli tak głupi, żeby twierdzić, że mamy 1000 czołgów gotowych do boju, żeby twierdzić, że mamy 100 myśliwców, samolotów uderzeniowych gotowych do boju, że 18. Dywizja już jest gotowa do działań. Gdzie jest jej logistyka w planach? Natomiast i nie uważam, żeby oni naprawdę uważali, że polskie brygady czekają w koszarach, żeby tylko wyjść alarmowo, że mają 100% etatów, czy nawet 80% etatów ludzkich, sprzętowych i że ćwiczą i że mogą wyjść na gwizdek. W związku z czym jest to no, celowe zakłamanie, bo naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby oni myśleli tak na poważnie. Dalej, pomimo twierdzeń również amerykańskich, że Rosjanie mają z żołnierzy kontraktowych 125 batalionów gotowych do działań, Jamestown Foundation uznaje, że mają 60 gotowych w rejonie i że więcej się nie da znaleźć, nie wiem dlaczego, i że z tych 60 w gotowości, to taką gotowość, gotowość to będzie miało raczej tylko 30. I teraz proszę zobaczyć tą piętrową konstrukcję. Jeżeli dozbroimy Litwę, Łotwę, Estonię ciężkim sprzętem, jeżeli oni wprowadzą pobór, jeżeli Rosjanie poczekają, jeżeli Rosjanie użyją nie 100% tego, co mają w gotowości bojowej według Amerykanów, tylko 25% tego, co mają w gotowości, to wtedy obrona, jak to mówią Rosjanie, Pribałtyki może się udać.
Mamy fundację, o której w Polsce mało kto słyszał, która nagle jest przez tydzień wałkowana w polskim, powiedzmy, specjalistycznym internecie, czy zainteresowanym tą tematyką, którzy wpuszczają nas w narrację tego, jak jesteśmy potężni, jak sobie damy radę, jakie prezenty dostaniemy, jak sobie damy radę. Nie wydaje się to bezpieczne, nie wydaje się to uczciwe intelektualnie, ale wydaje się, że wielu w Polsce z jakiegoś powodu się tym cieszy, że mamy rozważaną wariant działań rosyjskich, który zakładamy, że wiemy, jak będzie działał i że Rosjanie nie zmienią tego pomysłu i że ten wariant będzie jedynym, który Rosjanie rozważają i że my się do niego przygotowujemy od 5 lat i według tych samych Amerykanów nie jesteśmy gotowi na ten wariant, ale się na niego przygotowujemy. I jeśli Rosjanie jeszcze grzecznie poczekają, i jeżeli my się dozbroimy, i jeżeli Rosjanie będą z jedną ręką z tyłu walczyć, to wtedy nam się uda. My w fundacji uważamy, że tak nie będzie. To chyba nie świadczy o jakiejś błyskotliwości, tylko o zdrowym rozsądku, mam nadzieję, że przeciwnik będzie chciał nas trafić tam, gdzie boli, a nie tam, gdzie jesteśmy przygotowani, albo mamy być przygotowani. Dlatego też w najbliższym czasie, mam nadzieję, opublikujemy kolejny raport Fundacji Ad Arma dotyczący właśnie innego możliwego wariantu rozegrania konfliktu pomiędzy NATO a Federacją Rosyjską, do czego już Państwa zachęcam. I też przy okazji proszę o wsparcie finansowe, bo chcemy wydać w formie książkowej też ten raport i chcemy go wydać nie tylko w języku polskim. Dlatego tutaj gorąca prośba do Państwa o wsparcie, bo myślę, że to, co jest po polsku, to nie wszędzie dociera, natomiast to, co jest po angielsku, może dotrzeć w miejsca, w które inaczej by nie trafiło, albo trafiłoby odpowiednio zrecenzowane, bo przecież takie filtry istnieją i chcielibyśmy ominąć te filtry, żeby to było łatwiejsze do odbioru. Dlatego podsumowując, relacja wygląda źle. Amerykanie przedstawiają to nam w sposób co najmniej nieuczciwy intelektualnie, obiecując nam obce terytorium, mocarstwa atomowego, jedynego, co do którego Amerykanie mówią, że to jest jedyne państwo na świecie, które jest w stanie zniszczyć Stany Zjednoczone. I jednocześnie podkreślają, że w innych raportach, że uderzenia w razie wojny o Litwę, Łotwę, Estonię, uderzenia amerykańskie nie będą skierowane w terytorium ojczyste Federacji Rosyjskiej, w związku z czym Amerykanie obiecują, że będą się ograniczać.
A teraz nam mówią, że korporacja RAND, koniec października 2019 roku, że jednak trzeba obiecać jako substytut sił konwencjonalnych, że w razie uderzenia konwencjonalnego na Litwę, Łotwę, Estonię uderzymy atomowo na Rosję. Czy państwo naprawdę myślą, że Amerykanie pójdą na wymianę atomową z Rosją o Litwę, Łotwę i Estonię? Czy oni naprawdę zaryzykują swoje istnienie dla Litwy, Łotwy, Estonii? Myślę, że na to pytanie każdy może sobie odpowiedzieć sam. Ja dziękuję za cierpliwość. Jak Państwo widzą, Amerykanie przyspieszyli ilość pisania raportów. Trudno jest nawet to obrobić. Ale jeden z kluczowych raportów, o którym tylko tu napomknąłem, to jest generowanie sił. Generowanie sił przez Stany Zjednoczone. Mają armię zawodową bardziej niż my. Mają część jednostek w koszarach, rotują. A jednak też na wielką wojnę muszą generować siły, czyli je mobilizować. A nasz generał mówi, że to jest tajna informacja. Ile nam zajmie wygenerowanie tego, żeby nasze kwadraciki nie były wydmuszkami, tylko żeby było tam mięso, były kości, żeby to była machina, która jest gotowa do działania, a nie tylko czołgi na cegłach bez gąsienic czy silnika i kilkunastu strażników z grupą inwalidzką, którzy tego wszystkiego pilnują. Dziękujemy za cierpliwość i do zobaczenia następnym razem.